Yeah, hey, cool, man. No problem. No problem at all.
Zuchwały awanturnik Peter Quill kradnie tajemniczy artefakt będący obiektem pożądania złego i potężnego Ronana, którego ambicje zagrażają całemu wszechświatowi. Strażnicy Galaktyki to najnowsza produkcja z uniwersum Marvela, inspirowana serią komiksów o tym samym tytule. Bohaterami jest grupa superherosów, których zadaniem jest strzec porządku w kosmosie. Prawidłowa odpowiedź to Vin Diesel jako Groot.
Gamora, soldier, assassin, wanted on over a dozen counts of murder.
Stanley, you are still the best in the world. I need your help.
The plot thickens.
Film jest romantyczną komedią, która rozgrywa się w latach 20. XX wieku. Akcja ma miejsce na południu Francji, na tle bogatych dworów i wystawnego wybrzeża wśród sław jazzu i modnych miejsc. Bohaterem jest pewien Anglik, który pomaga zdemaskować oszusta matrymonialnego. Niestety w wyniku jego działań dojdzie do licznych komplikacji zawodowych i prywatnych. Prawidłowa odpowiedź: południowa Francja, Lazurowe Wybrzeże.
You are a very clever little humbug.
I think you'll trick me into showing you how I deceive people.
Niniejszym ogłaszam, że rok szkolny uważam za zakończony!
Jestem Mikołajek i opowiem wam, jak spędziłem wakacje.
No już, no już, chłopaki, spokojnie.
Koniec szkoły to najszczęśliwszy dzień w roku dla Mikołajka i paczki jego oddanych przyjaciół. Wystarczy spakować walizki i można ruszać w wymarzoną wakacyjną podróż. A ta zaprowadzi bohatera w sam środek malowniczej Bretanii. Wszędzie, gdzie pojawi się Mikołajek, czeka go moc niezapomnianych przygód. Prawidłowa odpowiedź to Laurent Tirard.
Cały turnus lać nie będzie. Kto wie.
Po raz kolejny Kino Studyjne Centrum wyrusza w plener. W lipcu i sierpniu na skwerze przed Konińskim Domem Kultury będzie organizować seanse pod gwiazdami. Już w najbliższy piątek projekcja filmu Rolling Stones w blasku świateł. Koniecznie nie przegap. Więcej o wydarzeniach kulturalnych w zakładce imprezy.